Zachęca mnie również w temacie, który jest moim marzeniem.
Prawda?
I tu mówię to szczerze, naprawdę <laughs> marzę o tym, żeby kiedyś wyruszyć w rejs, żeby pozwiedzać jednocześnie, być w jednym hotelu i podróżować w wielu miejscach. To jest piękne.
Mam dla ciebie propozycję, a właściwie nie do końca ja, ale nasz, nasz gość. Witamy bardzo serdecznie.
Witam Państwa.
Milena Liu-Panfil, Biuro Podróży Itaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To właśnie o takich rejsach chcielibyśmy porozmawiać, bo, bo to co? Na Karaiby na przykład w siedem dni, taka nowa moda, coraz więcej i coraz bardziej popularna.
Tak, to prawda. Rejsy wycieczkowe od jakiegoś czasu stały się modnym i coraz bardziej popularną, modną i coraz bardziej popularną formą spędzania czasu, tak?
Mhm.
Warto rzec, że rocznie szacuje się, że około trzydziestu milionów turystów spędza swój czas na statkach wycieczkowych na wszystkich morzach i oceanach świata, tak?
W takich oto okolicznościach i w takich okolicznościach przyrody, jakie właśnie widzimy. Tak to wygląda.
Tak to wygląda.
Mm, a gdybyśmy tak spróbowali scharakteryzować takiego mm, przysłowiowego tak, pa- pasażera, podróżnika, to, to kim by on był?
Podróżnika.
Rejsy mają tą zaletę, że to jest w zasadzie takie, taki pakiet trzy w jednym. Mianowicie podczas jednej podróży otrzymujemy wszystkie zalety innych form wypoczynku, które tak naprawdę proponują biura podróży. Czyli mamy tutaj elementy wycieczki objazdowej, mamy elementy wypoczynku w luksusowych warunkach tak naprawdę takiego pięciogwiazdkowego resortu, często oferującego opcję all inclusive.
Mhm.
No i mamy też element jakby zwiedzania stolic dużych metropolii. Jest to taki pakiet trzy w jednym.
I tyle, i
Ale rozumiem, że to jest...
I tyle.
super. I to mi się podoba, bo kupujesz jeden bilet, a masz co najmniej, tak jak mówimy, trzy płaszczyzny i trzy y, sposoby nasycania przeróżnych i wszystkich możliwych zmysłów. Gośka.
Ale rozumiem, że jest tak, że są różne rodzaje, czyli zarówno dla rodzin z dziećmi, jak i dla tych, którzy lubią sobie pozwiedzać i rzeczywiście mieć bardzo aktywny wypoczynek. Te rejsy są dostosowane.
Tak jest. Znaczy, tak jak wspomniałam, to jest oferta dla każdego. Rejsy spełniają szereg różnych, często sprzecznych tak naprawdę oczekiwań i potrzeb klientów.
Mhm. No tak sobie spoglądamy tutaj kątem oka i tam na takim, na takim statku widzieliśmy, że jest i sauna, i siłownia, i kilka różnych restauracji, i basen, no i na przykład dobijamy do takiego portu.
Ja chcę tam być.
Tak jest. Jest to oferta dla każdego. Doskonale odnajdą się na rejsie zarówno single, zarówno osoby z dziećmi, pary, osoby samotne.
Aha.
Jest małżeństwa młodsze, starsze.
Małżeństwa młodsze, starsze, bo to też kapitalna podróż. Taka małżeńska, prawda?
Dokładnie tak. Na statku mamy wszystko. W zasadzie trudno sobie wyobrazić rzecz, która jest niedostępna na takim luksusowym kruzerze z prawdziwego zdarzenia, tak?
Wow.
Sportowcy mają do dyspozycji szereg atrakcji sportowo-rekreacyjnych, baseny, zjeżdżalnie, sale fitness, ścianki wspinaczkowe nawet, pola do minigolfa, a
Wow.
No wszystko.
Wszystko.
Wszystko. Spoglądamy sobie teraz na te przestrzenie, które akurat Gośce mocno leżą na serduchu.
Oj, wszystkie mi w ogóle tutaj leżą. A co jeśli chodzi o kajuty, pokoje? Możemy sobie wybrać, mamy różne rodzaje z oknem, bez okna.
Tak jest. Tutaj moglibyśmy wymieniać długo, długo, natomiast e, takie podstawowe typy kajut mamy cztery. To są kajuty wewnętrzne, takie najbardziej podstawowe, bez okna często, ale też najbardziej ekonomiczne, jeśli chodzi o koszty.
Mhm.
Mamy kajuty zewnętrzne z pięknym widokiem na ocean, morze, albo z balkonem, albo z oknem jedynie. No i mamy dla osób, które dysponują jakby szerszym portfelem, duże apartamenty, często dwu-, trzypomieszczeniowe.
A te najmniejsze to jest mniej więcej jaki...
Gośka, gdzie ty najmniejsze? No przecież ty musisz mieć <laughs> porządny balkon z widokiem na ocean.
Ja bym bardzo chciała, ale czy ja mogę sobie na to pozwolić? Więc jeśli nie mogę, to te najmniejsze jakie mają wymiary?
Słusznie, to zaczynamy od najmniejszych, tak.
Powierzchnia takiej kajuty jest zbliżona do powierzchni pokoju hotelowego. To jest około siedemnastu do dwudziestu metrów kwadratowych.
Aha.
A, czyli to nie tak, że stopą dotykam do ściany, jak leżę.
Absolutnie.
Nie, czyli z walizką i z butami się spokojnie zmieścisz.
Super.
Nawet dwie walizki.
No wiesz, zależy ile kto ma butów.
To prawda, to prawda. Natomiast co, kierunek najczęstszy to Karaiby?
Są trzy obszary, myślę, takie najbardziej popularne, jeśli chodzi o rejsy wycieczkowe. To są Karaiby, najbardziej popularny region, najbardziej jakby dostosowany też do, do podróżowania statkiem, ponieważ mamy tam tysiące pięknych, malutkich, egzotycznych wysepek, doskonałe warunki pogodowe, tak?
Mhm. I co, i taki statek... I taki statek od wysepki do wysepki, od plaży do plaży?
Doskonałe warunki od wysep. Tak jest. <laughs>
Nie.
To jest jeden region, ale też Polacy często wybierają na rejsy Wyspy Kanaryjskie.
Bajka. Dobra. Mhm.
Mamy blisko, taniej i to też jest fajna, popularna opcja.
Dużo bliżej.
I basen Morza Śródziemnego.
No tak. I tam pogoda właściwie cały czas murowana, a nawet jeśli nie, no to pogoda ducha, mając tyle do dyspozycji na statku, to to zawsze, zawsze i nie opuszcza.
Tak jest. Najważniej, najważniejszy jest zawsze dobry humor.
Gośka, to co, jak tam twój kalendarz?
Mamy wspólne marzenie?
No zdecydowanie.
To ty zabierasz żonę, ja męża i lecimy.
Chętnie, chętnie.
Serdecznie zapraszam.
Tylko że ja bardziej chyba Karaiby.